Witajcie w kolejnym odcinku.
Elo ziomy, ej cicho. Elo ziomy, z tej strony Filip i witajcie w pierwszym odcinku z serii Master Builders. Nie umiem tego wymówić.
U mnie to jest drugi odcinek.
Co?
To u mnie to jest drugi odcinek, ja tam to wrzucę.
Nie. No dobra. Mnie się nie chce, bo to, no bo szkoła to nie jest dobra tematyka.
Spokojnie, ja to wygram.
No, pomijając temat, że szkoła jest zła. Żartuję.
Pomijając temat, że szkoły w Minecrafcie najczęściej budują takie malutkie, bo nie mają czasu.
Nie, pomijając temat, że szkoła jest zła, ale taka szkoła, szkoła, wiesz. Co się chodzi od poniedziałku do piątku, to jest głupia, to ma...
Nie zawsze.
Nie, nie, nie mówię, bo jeszcze i takie dziecko, które ma rodzica, nauczyciela, nie? I takie, a tu się zobacz, mój ulubiony youtuber! I takie, wiesz, szkoła jest głupia! I na dodatek nauczyciel, który u mnie uczy, nie?
Znaczy, ja tam lubię szkołę.
No to zależy, różnie jest. Ej, się okaże, że tylko my zostaliśmy.
Tak. Nie, najlepsze, najlepsze. O, remis.
Nie może być remisu i o to chodzi, że to jest dziwne, nie?
Będzie dogrywka tam. Fajnie.
<laughs> I o to grywka.
Nie no, jeszcze.
No, to jedna osoba, losowa osoba wygra w takim... Ej, to ja muszę się pośpieszyć przecież.
Ja tam...
A ja sobie tak, wiesz, klocek, klocek się pod...
Ja nie. Ja tam bardzo lubię, jak ktoś nagrywa Master Builders, więc potem mogę siebie oglądać.
Boże, bym powiedział nazwę youtubera. Tak to ujmę.
Wiesz co, ja też chciałam, ale pamiętam, że kiedyś jak nagrywaliśmy mapkę, to zepsułam przez to.
<laughs> No, epicka mapa, team coś tam. I Natalia powiedziała, że za dużo się...
Że
<laughs> Nie mówię, nie mówię. Nie bój żaby! Frogface, dom, nom, nom. Nie, to nie był Frogface, kurde. Zlamiłem! Jak to się nazywało? To, jak się nazywał ten mem internetowy? Ta żaba.
nie pamiętam.
Ale wiesz, o co chodzi. Wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, wiem. I teraz zamrażalnik tylko.
Weź pójść w tle No It Every Day.
No czekaj, zaraz wezmę na telefon. Chociaż nie, nie mogę. Ojej.
<laughs> Jo! Ty nie możesz, tak? Ja bym to na kompa wziął.
Ale
Ale nie. Ej, bo jeszcze nie, bo patrz, pomijając to, że jesteśmy na linii, dźwięki z Minecrafta plus jeszcze muza, to by był, no mogłoby nie, no nie wyjść. Wiesz, o co chodzi, nie?
Ale Ja zaraz puszczę tą muzykę, nie bójcie się.
Kot mnie wierci.
Ja mam swoje sposoby.
Boże, że... Ej, ona robi orkiestrę, ona kicha chyba kichnęła z 10 razy pod rząd. Bez przerwy. No ej, ty, jak ci idzie?
Bardzo dobrze. Powiedz, jak się nazywa ta piosenka, jak to mam wpisać?
No ja nie wiem. Wpisz Smoke Weed Everyday przez V.
Smoke. Czekaj, weź mi to podklej.
Smoke
No.
Weed
P
Everyday przez V.
Everyday przez V.
Ale trochę, no nie za głośno i żeby tak nie, no wiesz. A na czym ty to robisz?
Mam swoje sekrety. Jako Illuminati.
A jo, nie wiem, czy wiecie, ale Natalia jest Illuminati. Zobaczcie sobie jej taki dziwny odcinek, w którym wyjawia, który się nazywa jakoś czy jestem Illuminati?
Nie, czym jest
Czy jestem Illuminati? O kurde, szybciej! Ja dopiero dach robię! Lodówki, dach lodówki! Tak coś robi, tak wiesz, takiego na górze, na lodówce swojej, takiego kotka, który ma takie słodkie oczka. Nie? I wszyscy o i dają najlepsze. <laughs>
tak głośno?
Ja nic nie słyszę, XD.
<laughs>
To u ciebie będzie. Ej, dobra, 15 sekund, a ja się wyrobiłem. Jak oceniać? Jezus Maria, jakie to małe! Ścisz to, bo u mnie to źle brzmi.
Naprawdę u mnie dobrze.
Pomijając to, że na nagraniu będzie... No bo wiesz, jaką ja mam jakość mikrofonu.
Moje.
Weź... Ciszej! A, najgorsze, sorry. Twoje? <laughs> O Boże! Co? Ej, słyszałeś to? Ja dam takie... Najgorsze. Moje.
Fajna lodówka.
Twoje? <laughs> Fajna lodów. Fajna półeczka biała. I ej, ludzie, dać wam radę. Nigdy nie róbcie z wełny. Wełna jest ohydna.
Nie wiem.
Fajnie, że twoja lodówka ma drzwi.
Fajnie, że możemy się... Nie, wypuśćcie mnie stąd.
Dajcie mi donata, żeby wspólnie zarobimy na słuchawki z mikrofonem. Jej! Będziemy razem nagrywać codziennie przez 5 lat. Tarararatat. Wszystko co złe.
To nie jest warte.
Ej, zauważyłeś, że ja wszystkim daję najgorsze ostatnio? No ale no co ja mam poradzić, że ludzie nie umieją budować i nie mają gustu? Znaczy nie chcę obrazić tego, kto teraz... Zapraszamy do środka!
Zrobił, ej, sprawdź, czy nie zrobił tych drzwi, nie?
Fajne muzeum!
Ej, weź sprawdź, czy nie zrobił ukrytych drzwi.
Ej, posłuchaj tego!
A nie, nie zrobił ukrytych.
Posłuchaj tego! Fajne muzeum! Pozdrawiam! Ojejku! Chyba...
Się nie udało.
Ciekawe, czy VIPy mogą dołączyć w trakcie. XD. <laughs> O, przecież o co mi chodzi?
Boks jakiś.
Zapomniałem, że ja nagrywam. Lol. Moje itemy! No kto to wziął?
Zabrałam. Ja zabrałam.
Możesz zjeść? A nie, kreatyw.
Kogo?
Czekaj.
Co to jest?
No to nie...
Czy to miało być to?
Nie! Nie myśl o tym w ten sposób.
Dobra.
Już to za... Albo nie, nie. Moje, a nie, nie moje. Sorry.
No to.
Nieudana mikrofalówka.
<laughs> Mikrofalówka.
Ej, tutaj, patrz, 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 jak fajnie. <laughs> Native X.
No nie ja.
Matrix. O Boże, sorry. W sumie nie, to nie jest.
Beko. Tam jest Beko. Nie, reklamują za darmo. Nie!
Ej, ale czemu ty to na głos powiedziałaś? No teraz... No nie ja nie mam dostępu do pipowania. Ja tylko mogę zasłonić sobie. Fajna lodówka. Pozdrawiam chłopcę taką.
Jest kopalnia.
Kurde, szkoda, że nie można lokować.
A wiesz, że jakiś youtuber <laughs> też coś lakował.
Tak wiesz. Lokował produkt, no youtuberzy tacy sławniejsi, no to mogą, nie? Na przykład tacy, no nie powiem, na pewno go znacie, ale nie powiem, jak się nazywa.
Tak.
On ma po 2 miliony subskrypcji, o moje.
Nie podam wam, o fajne nawet.
No, on po 2 miliony subskrypcji, to on się nie przejmuje lokowaniem, nie?
Dobra, nie. Mogę podać podpowiedź, jaki to jest youtuber, ale nie.
Nie, nie wygrałem! <laughs> No i taki odcinek se może być spoko.
Ja mam drugie miejsce i fajnie.
Ej, wrzuć ten zamiast szkoły.
Dobra, dobra. To my się będziemy żegnać przy TNT.
Które wybuchnie? Ui! Chodź do jacuzzi. Chodź do jacuzzi. O!
Jak to wygląda?
Skocz!
Jak ty w nim jesteś? Nie wygląda dobrze. Jak ty jesteś w jacuzzi.
Czemu? Czemu?
<laughs> Jak to wygląda? Nie rób tak.
Ale co? Ja robię shift i puszczam. Dobra, a więc było na tyle w tym odcinku. Elo, subskrybe, lajki, co. Nara.